Cześć, tu Bartek z Road Racing. Zapraszam na fajną relację z wyścigu PKO Ubezpieczenia Via Dolny Śląsk, organizowanego przez Bartka Huzarskiego i Przemka Bednarka z Sobótki. Największa tutaj impreza w zachodniej Polsce szosowa. I dzisiaj Road Racing 4 razy na podium. W tym, okej, ja się z wszystkich tych sukcesów bardzo cieszę, ale jeden z tych sukcesów, czyli pierwsze miejsce Igora w M40, był poprzedzony szeregiem fajnych zdarzeń, czyli naradą na WhatsAppie 5 zainteresowanych gości, czyli 4 kolarzy z tej kategorii, Radka, Łukasza, Igora i Sławka, te 4 osoby plus ja. Powstała w wyniku tego mapka, taka sytuacyjna trochę, gdzie są dobre miejsca do ataku i na którym okrążeniu to ma się wydarzyć. I to zostało zrealizowane. I to doprowadziło do zwycięstwa, co bardzo nas cieszy oczywiście. Dodatkowo sukces odnieśli też inni zawodnicy. Sukces odniósł Marek Beśka na dystansie pro, trzecie miejsce. I do tego oczywiście piękne zwycięstwo Krzyśka Leszczyńskiego. Niesamowity wręcz gaz w ostatnim zakręcie. Krzysiek już szedł pierwszy, jest bardzo mocnym zawodnikiem, ale no nie wiem, przeszli przez ten zakręt 45 na godzinę, na chwilę przestali pedałować i później do mety już było 120 metrów, nikt go nie dogonił. No fantastyczny sukces, piękne zwycięstwo na 60 Evanlighta. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to zachęcam serdecznie, bo warto. Warto być tutaj subskrybentem, dostaniesz powiadomienia o super fajnych filmach z fajną energią i z fajnymi wiadomościami o kolarstwie, sprzęcie, bike fittingu i tego typu rzeczach. Oraz zapraszam do skorzystania z ofert partnerów kanału Evanlighta. Na wyścigu nasi kolarze ścigali się właśnie na Evanlighta. Chcesz mieć dobre koła, porządne, szybkie, w rozsądnej cenie. Polecam Evanlighta, klikaj w link, wpisuj kod roadracing.pl, zgarniaj rabat i koła są twoje. Oraz Optyk Okular z Jeleniej Góry. Okulary jakie tylko nie zamarzysz, wszystko tam mają. Ok, bez przedłużania, zapraszam na film, bo warto obejrzeć. Hej!
Sportowymi, a więc w swoich kategoriach wiekowych. O godzinie 13:30 wystartują kobiety.
Pierwszy zwycięstwa z Road Racing dzisiaj Krzysiu Leszczyński.
Panowie proamatorzy mają do pokonania
Krzysiu, opowiadaj, co się działo na trasie.
No, trasa bardzo, bardzo wiecznie, płaska, szybka.
dwa małe okrążenia plus jedno 36 km, razem 90 km.
Pierwsza runda przejechana bardzo spokojnie, tak zachowawczo. Na drugiej rundzie było dużo ataków.
Mężczyźni mają do pokonania 4 rundy razy 36 km, 144 km i kobiety mają do pokonania dwie rundy po 36 km, czyli razem 72 km.
Co chwilę ktoś atakował, no i starałem się to po prostu kontrolować, kontrolować. Uciekać, szczerze powiedziawszy, mi się nie chciało. Nie liczyłem na finish, bo sprinterem nie jestem, no ale nie chciało mi się uciekać i tak stwierdziłem, że dojedziemy do końca i zobaczymy. Wygra najsilniejszy, tak.
Muszę powiedzieć, że widziałem ostatnie metry tego wyścigu i zakręt 90 stopni pokonany z prędkością ponad 40 na godzinę.
O godzinie 13 rozpoczną amatorzy. Oni mają do pokonania jedną rundę małą 18 km i dwa okrążenia po 36 km, razem 90.
Modliłem się tylko, żeby koła i opony wytrzymały, bo taki szedł napór. Za tobą dwóch gości i ty przed nimi. Czy oni się do ciebie zbliżali, czy jeszcze im odjechałeś na tej prostej?
Piękny finał kolejnej grupy startującej tutaj od godziny
Nie, to ja ich przed tymi zakrętami właśnie wyprzedziłem, no i jak już byłem pierwszy przy zakręcie, to
Ciągnąłeś, to tak
10 rano.
wiedziałem, że już nie można
dojechałeś.
Kobiety Będą mieli do pokonania, jak już mówiłem, 2 razy po 36 km, długie rundy, razem 72 i elita mężczyzn 4 rundy razy 36, 144 km.
Widzowie Road Racing chcą wiedzieć, na jakich rowerach ścigają się nasi kolarze. Krótkie przedstawienie, niezniszczalny Giant TCR, fenomenalna maszyna, z której jesteś, mam wrażenie,
Sztywna, szybka, lekka
To wszystko przed nami, teraz czekamy na
i niezawodna.
niezawodna.
finał właśnie grupy PAN, o której tutaj mamy
I do tego 60 Evan Lighta, które dzisiaj
Strasznie szybkie koła. One deprymują, żeby po prostu szybko jechać.
dekorację 13:45 chyba, tak?
dokładnie zachęcają do szybkiej jazdy. Z ciekawości, jakie opony?
13:45, a więc już po wystartowaniu drugiej
Continental GP 207.
Czyli klasyka gatunku.
tury startujących, a więc pro mężczyźni, elita mężczyźni i kobiety całość potem, a w tej chwili czekamy na godzinę 12:15, aby rozpocząć wyścigi dla dzieci, godzina 12:15.
Na dętkę czy bez dętka? Lateks, na lateksie. No to najszybszy zestaw świata, który ja również bardzo lubię. Jeden z najszybszych zestawów. Krzysiu, wielkie gratulacje raz jeszcze i wielkie szczęście zobaczyć ten zakręt. I nigdy nie stawiaj swojej narzeczonej przy ostatnim zakręcie, żeby jej serce nie stanęło.
Stała daleko od zakrętu, także na następny wyścig jeszcze mnie puści.
Kto jeszcze nie zdążył się zapisać, to ostatni dzwonek, dosłownie ostatni dzwonek, aby się zapisać
Tak jest, super, bardzo dziękuję. Idę po Igora, Igor też wygrał.
Tak, widziałem na solo.
naprzeciwko.
Brawo! Brawo, Igor Jasny! Brawo! Udało się! Jednak plan zadziałał! Drodzy widzowie, mieliśmy na ten wyścig plan.
Na Grand Prix Doliny Baryczy, ważna dorzecze Baryczy, wyścigi towarzyszą to przy okazji możliwość promocji ścieżek rowerowych innych tras, które można tutaj sobie wybierać, nie tylko na stronach miasta Żmigrodu czy Trzebnicy, ale również
Drodzy widzowie, dwa finisze na wyścigu, dwa zwycięstwa Road Racing, to drugi wygrany. Wczoraj obrady na WhatsAppie, na zamkniętej grupie, połączenie audio, wcześniej instrukcje jakby dotyczące tego wszystkiego i wspólne zrozumienie i zgoda, bo narzucanie takich planów jest bez sensu. Jak się poczułeś po wczorajszych obradach?
Mieliśmy bardzo fajny plan, ale jak wiecie, plan na wyścigach amatorskich ciężko jest zrealizować, więc mieliśmy również plan B,
w sieciach, również na innych forach internetowych, gdzie można właśnie popatrzeć, wybrać sobie własną trasę, aby tutaj startować.
Był.
My zapraszamy na kolejne
czyli żadnego planu. <laughs>
Ale część tego planu została
starty, które się rozpoczną od
Tak.
zrealizowana, drugi atak, tylko pojedynczy, a nie podwójny, nie?
13, 13:15 i 13:30, wcześniej o 12:15 wyścigi dla dzieci, 13:45
Ataków było dość dużo, szczególnie na drugim okrążeniu. Nasz główny rywal, drużyna Rometa,
Pro rowery.
to będziemy dekorowali jeszcze panie i panów, którzy wystartowali do wyścigu pań oraz rzeczoznawców majątkowych, a później po zakończeniu głównego wyścigu rozpoczniemy ceremonię wręczenia tej drugiej części, a więc wyścigów pro, wyścigów elity U23, no i oczywiście kobiet z dystansu pro, tego dużego dystansu.
rowery, tak, pro rowery. Wiedzieliśmy, że będzie atakować, rzeczywiście tak było. Ale byliśmy czujni i każdy atak był kasowany. Ostatnia seria ataków chłopaków z ProRowery troszeczkę ich zmęczyła, więc wykorzystałem sytuację, mocno zaatakowałem, odjechałem na kilkadziesiąt metrów. Niestety za mną się nikt nie porwał, to było 16 km przed metą jeszcze, więc ciężka, ciężka bardzo, ciężka ucieczka na
Przeprawa dla ciebie.
Zapraszamy do odwiedzenia drugiej licznych stoisk, można utracić pragnienie, jeżeli ktoś głodny, to również
solo, ale udało się. Ostatnie treningi, jazdy na czas zaowocowały.
Trzymaniem ładnym tempa i
na wodę,
Tak, w tym roku,
umiejętnością robienia tego, opanowania się w czymś takim,
aby
tak,
nie?
można w dobrej kondycji i z dobrym zadowoleniem obserwować swoje walki, bo to najważniejsze odsłony to przed nami, kiedy wystartują kolarze elity na dystansie 144 km.
zdecydowanie tak. W tym roku się niestety nie forsuję z uwagi na stan zdrowia. Jestem w trakcie dość poważnej terapii. Na szczęście za 8 tygodni będę już po tym, więc nie mogę się za bardzo forsować, ale mimo wszystko
Ale jak na umiarkowane forsowanie się piękna wycieczka wyszła, ucieczka wyszła.
dzisiaj dałem z siebie maksa, udało się wygrać na solo po 16-kilometrowym ucieczce.
Ja powiem ci, jak poprzednia osoba w wywiadzie, czyli Łukasz Trepka, skomentowała, mówiła, że miejscami jechaliście wolno, miejscami szybko, ale ty uznałeś, że stać cię na trochę więcej niż grupa, depnęłeś w gaz i tyle cię widzieli.
Dziękujemy, koniec wyścigu.
Wiadomo, było to ryzyko, dość duże ryzyko.
Wyścigu elity mężczyzn U23 będą jechali Daniel
Kto nie ryzykuje, nie pije szampana.
To było wabank pojechanie, ale
Krano,
W końcu.
Ale udało się, jestem zadowolony.
16 km ucieczki na solo, to będziemy wspominali na imprezie posezonowej. Piękna akcja. Jeszcze sobie obejrzymy wykres tego, jak ci szło, jakie waty, jakie tętno.
Co ciekawe, licznik został schowany do kieszeni.
Poważnie?
Tak.
A, ale nagrał.
Nagrał.
A to dobrze, jak nagrany jest to git. Gratulacje, Igor.
Dziękuję.
Wspaniały performance. A jeszcze wam powiem, że przed nim widzieliście Krzysztofa, to jest drugi zawodnik. A co chciałem powiedzieć, że to może być nie ostatnie podium dzisiaj. Jeszcze dystans pro i nasze dziki. Powiem krótko, Marek Beśka, trzecie miejsce w generalce, Kamil pierwsze. I to jest Road-Racing.pl. Idziemy dalej. Grzechem byłoby nie skorzystać z okazji i nie powiedzieć paru słów o rowerze Igora. Koła, które są mi bliskie, bo jeździłem na nich, Campagnolo Bora, koła przeciągi, tylko trzeba mieć dobrą technikę jazdy i opanowanie roweru, bo to jest trochę stary kształt obręczy i troszeczkę ciąga na wiatrach, ale są to koła bardzo szybkie. Rama Trek Emonda SLR, najwyższy model pod szczęki z tamtej epoki. Bardzo lekka rama, on w tej chwili waży ile? 5900?
5900 waży na tych kołach.
Na tych kołach. Ma jeszcze Igor lżejsze zestawy kołowe, planuje zakupienie jeszcze korby niemieckiej manufaktury Clavicula do niego, żeby ważył jakieś w ogóle chore kilogramy. Jest pasjonatem Weight Winnie, tak jak wielu facetów z jego pokolenia, gdzie my, nikt nam nie powiedział, że jest jakiś aero i jedyne na czym żeśmy się skupiali to waga. Cóż, osprzęt to Dura-Ace 9000 mechaniczny, lekka grupa od japońskiego producenta. Co to są za hamulce, Igor? PHM-y?
Bontrager Pitstop.
Bontrager Pit Stop, czyli na dwa pivoty hamulce, bardzo mocne i skuteczne. Widzę, że nie jeździsz na oryginalnych klockach Campy, bo nie ma czerwonych klocków. Są to jakieś inne klocki.
Za szybko zużyte.
Karbonowe siodło, karbonowy kokpit. Cały rower jest mega lekki, responsywny. Generalnie Igor bardzo fajnie radzi sobie w górach i do tego ten rower głównie został zbudowany. Z ciekawostek kable Jaguarery, ale to jest wzorowane na patencie, który stosuje również Nokon, na których między innymi jeździł na tych Nokonach Alberto Contador. Czyli takie koraliki nawlekane na linkę, która jest w środku, a pod spodem jest właściwa linka. Kokpit, cała pozycja mega aero, spory drop, środek siodła prawie w poziomie. No, ustawienie takie mocno wyczynowe, bo i Igor ma takie możliwości. I ten rower jest dzisiaj zwycięskim rowerem. Dzięki. Szóste miejsce. Jak się jechało w taki upał, powiedz?
Gdzieś tak. <laughs> Każdy już wie, jest gorąco. Tempo, miejscami staliśmy pod wiatr, miejscami był ogień taki, że trzeba było po prostu zagryźć kierownicę i jechać swoje.
Tutaj cały czas, jak wiemy, wjeżdżają kolejne sylwetki zawodników, zawodniczek
Szły rampy oczywiście i tak dalej.
Czyli jak na wietrze, klasyka gatunku.
z tego dystansu 54 kilometrów.
Tak, były akcje, akcyjki, urwania, przejścia, przeskoki, ale to wszystko się zjeżdżało, umówmy się.
Oni kończą swoje zmagania. Pomiar czasu włączę sport to wszystko kontroluje.
W pewnym momencie chłopaki z 55 nas dojechali, czyli tempa nie było jakiegoś
O, <laughs>
Wyniki
solidnego.
trochę siara.
oczywiście również na stronie
No, dokładnie, no ale trzeba o tym
Łukasz,
bądźsport będą się
wspomnieć. No i
tak jest.
pojawiać na bieżąco.
jeszcze wasz zawodnik postanowił, stwierdził, że to jest za wolno
Są na bieżąco, także można
I poszedł dookoła.
i pojechał.
spokojnie Oglądać, odszukiwać swoich danych w kategorii swojej wiekowej.
Gratulacje dla Igora, zaraz będziemy składać. Łukasz, widzów kanału Road Racing interesuje, jakimi rowerami ścigają się zawodnicy na Via Dolny Śląsk.
Tak jak wiemy, dzisiaj tutaj właśnie w Żmigrodzie wielkie, wspaniałe
Ty masz sporą wiedzę, opowiadaj. To jest...
Scott Addict RC na Sramie Forcie elektronicznym od SRAMa.
święto kolarskie Grand Prix Doliny Baryczy i oczywiście również ten kolarski klasyk wyścig amatorów PKO Ubezpieczenia Via Dolny Śląsk.
Kółka to są koła niestandardowe, to są no limitedy? No limited.
Mieszanka. Tu jest Syncros, tu jest niższy No Limited.
No limited, tak jest. Z przodu mix, żeby trochę bezpieczniej z przodu było.
Zrobiłem miksa, bo dzisiaj wiało. Dlatego. Dokładnie.
Sprawdzimy, czy lekki.
Kobieta, czy to będzie mężczyzna?
Ile waży?
Nie wiem.
To wszystko przed nami,
Nie ważyłem, ale
Nie powiem.
jeszcze trochę na to poczekamy, a teraz
naprawdę dosyć lekki.
Jest okej.
mamy kolejny finał, koniec wyścigu, dziękujemy, koniec wyścigu.
Ważna uwaga odnośnie tego roweru. Ten rower ma naprawdę sportową geometrię. Jeżeli ktoś nie lubi się zgiąć na rowerze, niech Scotta Addicta RC nie kupuje.
Koniec wyścigu dla wszystkich.
Zobaczcie, jaki jest drop.
Zgadza się.
To jest jakieś leciutko 11 cm.
No i tutaj widzieliśmy, że oczywiście również były sylwetki pań,
Tak jest.
I to jest rower dla zawodników gibkich, o dużej ruchomości stawów
bo wiemy, że one też już wmieszały się
Chociaż
biodrowych,
towarzystwo męskie, wystartowały oczywiście osobno,
uważam, że kręgosłup, przynajmniej mój, nie narzeka. Nie narzeka.
kręgosłup z gumy.
ale czasami to różnie bywa.
Siadamy na jakieś?
Może kobiety szybciej, a może
Siadamy.
Widziałeś taktyka?
to panowie wolniej i tak się
Pięknie.
Ten rower
troszkę pomieszało. Bolesław Bałd już
Czekaj, Łukasz,
jest na tyle sztywny.
jest, a więc wiadomo, że ekipa CC Chrobry
nagrywa się.
Ten rower jest na tyle sztywny, że najfajniej jest nim podróżować pod górę, ale też można zafiniszować.
100 z głowy dzisiaj na pewno zamelduje się na linii startu. Ja tylko przypominam, że oczywiście dla
Jest to taki uniwersalny rower.
Uniwersalna,
Nie jest
elity, dla młodzieżowców,
wyścigowa maszyna, ale po
stricte, jak widać,
tak jak wspominałem
pierwsze
aero, ale ma elementy
wcześniej, mamy
ma
aero, bo mamy przystosowane.
ostatni sprawdzian, bo już od
Łukasz, ale do turystyki byś go nie polecił.
No nie, zdecydowanie nie.
środy Nowy Dwór
No właśnie, są lepsze maszyny.
Nie. No
Mazowiecki,
Bardzo.
chyba że ktoś bardzo chce szybko jeździć do turystyki.
Mistrzostwa Polski w kolarstwie szosowym, jazda
Tak, jeżeli
To tak.
indywidualna na czas, jak
Jak tam łuki?
turystykę chcę łączyć z
również
Dokładnie,
petardą na drodze.
starty wspólne.
dokładnie.
Dobra, dziękujemy.
Dzięki. Hej.
Trzymaj się.
Gratulacje dla drużyny.
Dziękuję. Cześć, witam. Ale poszedł. Dawaj, Łukasz! Gaz! Gaz! Na dystansie fan w kategorii M20 Wojtek niepokonany w tym roku. Brawo! Quest Jelenia Góra. Gratulacje już. Duża przewaga. Zawodnik, który bardzo dobrze jeździ na czas. Naciąga go czasami na czas mój zawodnik Kamil, który tu obok stoi.
Ale byłem ujechany, powiem ci, że licznik schowałem do kieszeni.
Miałem się pytać, jak tam trzymałeś co?
Marcin, jak dzisiaj? Powiedz. Piękny finisz do Toryi, co powiesz dziś?
Też był piękny finisz, tylko że kolega zdążył odjechać, ale finisz był przepiękny.
Finisz był bardzo ładny, to prawda.
Z grupy wygrałem, ale no...
Czekaj, bo dawno twojego brata Krzysia nie widziałem. Dzisiaj go od razu poznałem, bo jego się nie da z nikim pomylić. Krzysiu, kiedy nogę zrobisz?
Zrobił, zobacz jaka masa.
Jest szansa?
Oj, chyba nie w tym roku.
Nie w tym sezonie.
W tym sezonie to takie jest bardziej zwiedzanie.
Ale słuchaj, ja mam propozycję dla ciebie, jest wyścig specjalnie dla ciebie.
Zwiedzanie, rekreacja.
Gravel w Borach.
O.
Dopuszczona jest kategoria MTB.
Ale to już na gravelu może się wybiorę.
To już masz już gravelka?
Ale jest możliwość, że mogę tak.
Jest opcja. No to kurde, twoje lasy.
Moje lasy, znane tereny.
Znane tereny, nie? To zawsze, zawsze zapraszam.
To pewnie, to pewnie.
Tylko inne malowanie, nie?
Okej, fajnie, cieszę się. Sławku, dzisiaj trzecie miejsce.
Tak jest. Trzeci, tak jest. Z Igorem na podium.
Tak jest. Jak stoisz w generalce w ogóle?
A nie wiem, nie patrzyłem. Na razie jeden wyścig, więc nie ma co patrzeć na generalkę, ale myślę, że w piątka dycha będzie.
Ale w piątce się złapiesz.
No, w piątkę tak, tak jest.
Jest na to szansa. Sławku, chciałbym pokazać widzom twojego Gianta Propela. Chłopaki, wyjątkowo przed wyścigiem wywiad.
5 dzieci dekorujemy na tej samej scenie, godzina 14:15.
Eleganccy, zapięci, czyściutcy, bajeranccy.
A więc pierwsze 3 miejsca na mecie medale, a wszyscy, którzy ukończyli wyścig wśród dzieci, otrzymują pamiątkowe
Jak humory? Może krótko zacznę od Daniela. Wygrałeś wyścig na torze w województwie opolskim, na torze samochodowym. Króciutko jak było?
No tak, udało się wygrać, tam żeśmy z Tomkiem Schreiberem trochę tam się poszarpali na początku z kolegami tam z Opola.
dyplomy.
No mi się udało odjechać tam z jednym zawodnikiem.
O godzinie 13 start wyścigu pro mężczyzn, 13:15 elita
Na finiszu się go udało pokonać no i w sumie pokrótce to tak tyle, nie?
Tak to wyglądało.
mężczyzn, 13:30 start kobiety pro.
Chcę powiedzieć, że ten gość był całkiem fest chłopem i na finiszu go pokonałeś.
Ale tak, on ruszył pierwszy, ja też byłem na gorszej pozycji, bo on jechał za mną, ale to kolarstwo to nie koszykówka, wzrostem się nie wygrywa, nie?
Pierwszy ruszył? Nie, ani kolarstwo to nie jest walka na siekiery w średniowieczu.
Obecnie dzieci, które wystartowały, mają do pokonania dwa okrążenia.
Na szczęście. Kamil, dzisiaj jak plany?
Dwa okrążenia. Po tej kategorii wystartuje trzecia tura startujących, która będzie miała do pokonania 3 razy okrążąć rynek, prosto.
Znaczy ja powiem tak, w piątek tam też dostałem skurczu w łydce przy tym finiszu i wczoraj na treningu no dosyć mocno toczyłem, nie wiem jak dzisiaj jak pojedziemy, także na razie
A tymczasem mamy już
O, dzisiaj nie jest
początek,
pilota, który pilotuje wyścig
dobra pogoda na takie rzeczy.
no właśnie nie jest, początek,
grupy drugiej i jest
No.
zobaczę co się dzieje i dalej jakoś tam będę się dostosowywał do sytuacji.
samotny lider z numerem 504.
Pamiętaj, że prezes zawsze jest z tobą, czy są skurcze, czy ich nie ma. Tutaj to nie jest klub terrorystyczny. Kamil, wróciłeś z Węgier, z kraju.
Bardzo duża przewaga, Marcel Sitek, numer 504 to Marcel Sitek z dużą przewagą nad goniącą
Zobaczcie, jakiego ja mam kolarza. Prezent dla prezesa. Taki porządny gość.
Gdzie jest salami?
trójką. To jest zdecydowany faworyt, bardzo ładne tempo, a tutaj mamy pościgową grupkę.
<laughs> Kamil, tydzień czasu nie jeździłeś, trochę cię męczy alergia.
Brawo, jedziemy.
Dzisiaj ten wyścig jest niewiadomą trochę.
Jedziemy bardzo ładnie, 505 Michał, 503 Stanisław, to jest pościgowa grupa, klaruje nam się tutaj podium, ale wszyscy na końcu i tak wejdą na podium po pamiątkowe medale.
No, dawno już tak nie miałem, że 3 tygodnie tak w środku sezonu, przy fajnej formie naprawdę. No trochę zdrowie się popsuło, wiadomo, to się zawsze może zdarzyć. No niepewność, wczoraj pierwszy taki trening po tygodniu, w zasadzie no może będzie wszystko iść ku dobremu, no muszę do alergologa chyba iść i zobaczyć, co jest grane.
Jeszcze jedno okrążenie, jeszcze jedno okrążenie. Jest już karetka,
Męczy mnie trochę zatoki, no ale to wiadomo, zawsze kogoś coś męczy, trzeba iść do przodu.
jest już ambulans, czyli ta stawka w miarę skupiona.
Dokładnie, patrząc na choroby cywilizacyjne, alergia jest jedną z tych, z którą da się żyć i nie prowadzi od razu do śmierci.
Brawo, jeszcze jedno okrążenie, jeszcze jedno okrążenie.
Także pocieszenie od prezesa. Trzymam za was kciuki. Dzisiaj na fan chłopaki zgromili tutaj przeciwników. Piękne dwie akcje. Trzymam za was mocno kciuki.
No i już za chwilę powinien się pojawić tutaj pilot, który przyprowadzi zwycięzcę tego wyścigu.
Nawet jak się nie uda, bo dzisiaj jest mega gorąco i może organizm po prostu zawieść, co tu dużo mówić, nie? Skurcze i tak dalej. Z tym się nie da jechać, żeby nie wiem co, to nie pływanie, że sobie rozciągniesz po drodze.
Czy zajdą tam jakieś zmiany?
i różnie może być, ale trzymam za was kciuki, a tymczasem udaję się po trenażer dla Daniela. Powodzenia! A, jeszcze jedna rzecz. Widzowie domagają się jednej oględziny od prezesa rowerów naszych zawodników. Kamil, jakbyś zszedł ze swojej maszyny na chwilę i postawił ją do mnie napędem. Okej, mamy tutaj Gianta TCR, znacie go z kanału Road Racing, bo był testowany. To jest klasyczna rama Gianta, wyścigowa, napęd to Shimano 105, koła Evan Light New Diski 50 i w sumie tyle, bo najważniejszy w tym zestawie gość stoi tu. A rower nie zawodzi, mógłby mieć trochę bardziej odporny lakier na drobne zarysowania, no ale jest jak jest. Mimo wszystko Giant jest w road racingu bardzo popularną marką i bardzo fajnie się sprawują te rowery w takim ciężkim obciążeniu. U Daniela to jest Wilier. Co to jest za model? GT?
GTR.
Po prostu Gran Turismo.
GTR Gran Turismo, tak.
Bardzo agresywna geometria, mega niska główka, jak widzicie. Koła to również.
2014 rok aż, także rower jest już dosyć stary.
A mimo tego daje radę. Trzeszczy?
Mimo tego daje radę, ale no nie ukrywam, że jest już u schyłku jazdy u mnie, bo tak, coś trzeba będzie zmienić.
Coś będziemy myśleć nad nowym. A Daniel trzeszczy? Jeszcze nie.
Nie, nie, nie.
Z takim tego typu problemów nie ma. Widzę siodło Selle Italia, klasyczne siodło kolarskie, dosyć długie. Klameczki bardzo ładnie ustawione. No to musi być ładnie ustawione, jak się tak zapierdziela jak Daniel, to zazwyczaj tak to wygląda. Kółka Evan Light, opony Continental. Również opony Continentala u Kamila. Jest to najpopularniejsza marka w road racingu. Ja się tą marką, że tak powiem, ja jestem za tą marką, lubię te opony. Jeszcze krótka informacja. W road racingu najpopularniejsze buty to CD. Ja też jeżdżę w CD. CD, mogłobyście w końcu do nas odezwać. Road racing to też jest ekipa. Okej, chłopaki, powodzenia, trzymajcie się, cześć. Powiedz mi, skąd przyjechałeś na wyścig na Dolny Śląsk?
Huzarskiego, bo chyba już tam jest przygotowany.
Z Warszawy przyjechałem, jest to mój drugi już wyścig via Dolny Śląsk. 3 tygodnie temu ścigałem się z Złotoryi.
No ja wiem, że to oczywiście teraz jest tak, że telefony komórkowe się wyciąga i się nagrywa, panie prezesie, a
Wróciłem do ścigania się po 12 latach i powoli się aktywuję.
No widzę, że budowa kolarza, szczupły,
może będą brawa większe, chowamy
No nie,
niedużo waży,
telefony.
sprinter może nie, ale góral tak.
ale
Tak, ja wiem, że to
Czekam na te góry,
góral tak.
oczywiście też do upamiętnienia.
za tydzień miała być Szklarska, niestety odwołana jest na październik i czekam
Więc jak jest mama i tata, to oczywiście jedno
No to
na
nagrywa, drugie
jest do
góry.
klatkę podwójnie.
października kupę czasu, żeby nogę zrobić.
Tak, jeszcze jest, Kowary będą, gdzie też znam Kowary i chcę też pojeździć, tak.
I już ruszyli, już ruszyli, już rozkręcają.
Fajnie. Dziękuję Ci bardzo.
Tam oczywiście z pomocą widzę tatusiów co niektórzy.
Trzymaj się z kanałem i w Warszawie promuj Road Racing.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Tatusiowie już dawno tyle nie biegli,
Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Dzięki. Trzymaj się.
mają okazję.